Cześć, dzień dobry. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o problemach z ogrzewaniem pomieszczeń, w których nie ma centralnego ogrzewania. Jak wiecie, te problemy doskonale rozwiązuje Nordica Extra Flame, która produkuje piecyki powietrzne. Ciekawe wzornictwo tych piecyków, ich efektywność i efektowność powodują, że bez problemu montujemy je w naszych domach, salonach, biurach czy sklepach. Firma Nordica Extra Flame produkuje trzy linie piecyków na pelet. Pierwsza linia to są piecyki powietrzne. Ogrzewają tylko i wyłącznie pomieszczenia, w którym, w którym stoją. Druga linia to piecyki powietrzne z dystrybucją ciepłego powietrza, czyli ogrzewają pomieszczenie, w którym stoją i pomieszczenie oddalone maksymalnie od miejsca, w którym się znajdują, do ośmiu metrów. Taki piecyk właśnie w tej chwili widzimy. Tutaj następuje ogrzewanie poprzez tą kratkę pomieszczenia, w którym stoimy, a z tyłu za pomocą kanałów powietrznych możemy ogrzewać pomieszczenie, które jest oddalone, tak jak powiedziałem, do ośmiu metrów. Trzecią linią produkcyjną są piecyki z płaszczem wodnym. Piecyki te doskonale łączą funkcję kominka i kotła, który jest w piwnicy. A mówiąc inaczej, ogrzewają ciepłą wodę użytkową i ogrzewają nam kaloryfery. Dzięki temu taki piecyk stoi w salonie, cieszy oko i ogrzewa nam pomieszczenie. Najważniejsze jednak dla użytkownika w tych piecykach jest łatwość obsługi. Tak naprawdę użytkownik musi wykonać trzy funkcje. Pierwsza funkcja to oczywiście uzupełniać pelet. W zależności od modelu i marki to jest od dwudziestu do trzydziestu, czterdziestu kilogramów peletu. To wystarcza do około czterdziestu godzin ciągłej pracy. Kolejnym etapem obsługi tych piecyków to jest ustawienie temperatury, jaką chcemy uzyskać w pomieszczeniach ogrzewanych. No i trzecią funkcją, którą musimy wykorzystywać, to jest nacis- naciśnięcie przycisku Start. Ale o tym powiem w kolejnym odcinku. Subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, komentujcie, nie przegapcie kolejnych odcinków. Do widzenia.